Drogi emerycie, czy zadbałeś o swoją przyszłość? Czy twoja emerytura jest odpowiedniej wysokości? Czy wiesz, że możesz teraz skorzystać z dodatkowej, dożywotniej renty w Funduszu Hipotecznym Familia? Popraw swoje życie na emeryturze. Zadzwoń osiemset jeden osiemset jeden osiemset czterdzieści jeden i sprawdź, ile zyskasz. Polecam. Roch Siemianowski.
Powracający ból pleców to problem nie tylko dla ciebie, ale także dla twoich bliskich. Zastosuj Voltaren, który działa dwuetapowo, trafia w źródło bólu i usuwa je, a następnie likwiduje przyczynę bólu, stan zapalny. Dlatego Voltaren to numer jeden na świecie w walce z bólem mięśni i stawów. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Voltaren, jedyny emulżel bez recepty.
Biała farba akrylowa do wnętrz Dekoral. Doskonale kryjąca i wydajna. dziesięć litrów za czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt. Też bądź bohaterem w swoim domu. Leroy Merlin. Dla domu z pomysłem.
W naszym zabieganym życiu trudno myć zęby po każdym posiłku. Dlatego stworzyliśmy Blend-a-med Complete siedem. Specjalna formuła pasty zmienia ją w antybakteryjną pianę, która usuwa bakterie i chroni zęby. Dla pełnej ochrony przez cały dzień Blend-a-med Complete siedem. Rekomendowana przez Instytut Blend-a-med Oral B.
Protefix, krem mocujący do protez zębowych. Stosowany na mokro pewnie mocuje protezę i chroni ją przed wnikaniem jedzenia. Teraz Protefix także z aloesem. Goi, uszczelnia i trzyma.
Kupując łóżko, sprawdzasz, które jest najwygodniejsze. Kupując prezent, sprawdzasz, który cieszy najbardziej. Kupując sprzęt sportowy, sprawdzasz, czy ci odpowiada. Więc biorąc kredyt gotówkowy, sprawdź nową ofertę w Eurobanku. Bo warto. Teraz dziesięć tysięcy kredytu z całkowitą ratą już od stu osiemdziesięciu dziewięciu złotych.
Zadzwoń dziewiętnaście trzydzieści Eurobank.
To my, przedsiębiorcy, właściciele firm jednoosobowych, generujemy znaczną część polskiego P K B. Płacimy podatki, a napotykamy utrudnienia w urzędach. Jesteśmy dyskryminowani w bankach. To musi się zmienić.
Jeden człowiek, jedna firma, jeden bank. Idea Bank.
Sponsorem programu jest producent naturalnej wody mineralnej Kinga Pienińska.
Prognozę pogody sponsoruje Spa Nałęczów.
Kraina Pięciu Miast zaprasza na wypoczynek.
Sponsorem programu jest producent naturalnej wody mineralnej Kinga Pienińska.
Prognozę pogody sponsoruje Spa Nałęczów.
Kraina Pięciu Miast zaprasza na wypoczynek.
Wołowina to mięso szlachetne, które ma unikalne wartości kulinarne. Medycyna estetyczna proponuje nam bardzo wiele nowoczesnych urządzeń. Lato to czas urlopów, tak więc już teraz powinniśmy zadbać o naszą kondycję.
Alchemia zdrowia i urody w sobotę o osiemnastej piętnaście i w niedzielę o ósmej pięć.
Sponsorem programu jest Polski Związek Hodowców i Producentów Bydła Mięsnego.
Zarząd Transportu Miejskiego informuje, że od szesnastego sierpnia obowiązują nowe wzory i ceny biletów. Szczegółowe informacje w w w kropka z t m kropka w a w kropka p l. Całodobowa infolinia sto dziewięćdziesiąt cztery osiemdziesiąt cztery.
Holdmar. Kompleksowa kasacja pojazdów mechanicznych. Minimum formalności. Szybka i fachowa obsługa. Bezpłatny odbiór samochodów. Zaświadczenia do wydziałów komunikacji. Dopłata za dostarczony pojazd. Sprzedaż części. Holdmar. Kasacja samochodów. Telefon zero dwadzieścia dwa siedem osiem dziewięć zero sześć trzy pięć.
Kilka tysięcy pojazdów w jednym miejscu. Największa giełda w Polsce. Samochody i motocykle, sprzęt turystyczny, meble, odzież i zabawki. Wszystko z możliwością negocjacji ceny. Gdzie? W Słomczynie koło Grójca. Tylko trzydzieści minut od Warszawy. Zapraszamy.
Budujemy społeczeństwo informacyjne na Mazowszu. Twórz je razem z nami. Informacje na temat bezpłatnych szkoleń dostępne na stronie w w w kropka i t m dwa kropka p l.
Agencja Rozwoju Mazowsza prezentuje Akademia Unijna. Zapraszamy na trzecią edycję bezpłatnych szkoleń na Mazowszu. Szczegółowe informacje na w w w kropka a u trzy kropka p l.